Myslenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy wierzy, zobaczyć malucha, malucha.
Szopka to niewątpliwie jeden z ważnych symboli świąt Bożego Narodzenia. Nie dziwi więc fakt, że rokrocznie nie brakuje chętnych, którzy biorą udział w różnorodnych konkursach, gdzie główną rolę pełni właśnie szopka. 18 grudnia bieżącego roku w Sieprawiu odbył się finał 21. edycji konkursu szopek tradycyjnych i krakowskich.
W tym roku zostało zgłoszonych i tutaj jest wystawianych 118 szopek.
Szopki oceniane były w 7 kategoriach.
Jest kilka kategorii. To są dzieci przedszkolne, młodzież w poszczególnych kategoriach wiekowych, rodziny. Jak jest oceniane? Przede wszystkim jury najwyżej ocenia szopki, gdzie wszystkie elementy są wykonane własnoręcznie. Nie są kupowane figurki, wstawiane czy jakieś elementy. Chodzi o to, żeby wykonać wszystkie elementy własnoręcznie. Oczywiście jury zdaje sobie sprawę, jak mówimy o dzieciach przedszkolnych, że te dzieci pewno nie wykonują tych prac, ale pomagają dziadkowie, pomagają rodzice. I o to chodzi, żeby te rodziny się integrowały, żeby przy takim wykonywaniu prac dziadkowie, rodzice mówili, dlaczego to przekazywali tą historię, przekazywali tradycję i żeby tak trwało.
Jednym z zamysłów konkursu jest rodzinna integracja i wspólna praca przy tworzeniu szopki. I właśnie takiej pracy nie zabrakło u rodziny Bajerów z Kobielnika.
Startowaliśmy w kategorii rodzina, czynny udział brali wszyscy, mąż szykował produkty, córka malowała, syn pomagał kleić, a ja nimi rządziłam.
A dlaczego Państwo znajdujecie czas, aby tę tradycję kultywować?
Szczerze mówiąc, dlatego, że wszystkich nas po prostu do tego absorbuje, że wszyscy coś robimy wspólnie. Potem też wspólnie wyjeżdżamy właśnie na takie spotkania jak tutaj. Inspirujemy się na przyszły rok, zobaczymy co, podpatrujemy. W mojej głowie już jest pomysł na przyszły rok, także no naprawdę życzmy sobie tylko zdrowia i będziemy działać dalej.
W tym roku przyznano także nagrodę Grand Prix konkursu.
Po raz pierwszy w tym roku pojawiła się szopka z Domu Pomocy Społecznej, zrobiona przez seniorów. I myślę, że to taka klamra się domyka od dzieci do seniorów.
Finałowi konkursu szopek tradycyjnych i krakowskich towarzyszyła oprawa artystyczna, a także liczne stoiska z rękodziełem. Na tegoroczny konkurs zaprosili Stowarzyszenie Lokalna Grupa Działania Turystyczna Podkowa, Parafia Rzymskokatolicka Świętego Michała Archanioła w Sieprawiu, Urząd Gminy Siepraw oraz Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Sieprawiu.
Myslenice iTV. Wasza telewizja internetowa.